Nie, nie będę za to płacić, panie marszałku.
Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Panie marszałku, mam propozycję. Niech każdy lobbysta niemieckich i duńskich firm wiatrowych teraz wstanie, wyjdzie z Sejmu i złoży mandat poselski, bo to, co dzisiaj robicie, próbując zmniejszyć odległość wiatraków od budynków mieszkalnych z obecnych 700 metrów do 500 metrów, to uderzanie w życie Polaków, którymi chcecie im po prostu zniszczyć życie, stawiając im wiatraki pod ich domami. Polacy tego po prostu nie chcą, protestują. W poprzednich kadencjach posłowie z Solidarnej, Suwerennej Polski bronili Polaków przed tymi złymi rozwiązaniami i dziś będziemy to robić jako Prawo i Sprawiedliwość. I osobiście mam wielką nadzieję, że pan prezydent Karol Nawrocki nie podpisze ustawy uderzającej bezpośrednio w interesy życiowe naszych obywateli. Więc możecie sobie tutaj dzisiaj krzyczeć, lobbować za niemieckimi firmami. Zatrzymaliśmy stawianie wiatraków nad polskimi lasami. Zatrzymamy również tę ustawę i trudno. Pani minister Siemens Kloska, nie wiem, jak się pani z tego wytłumaczy ludziom, którym być może pani to obiecała. Dziękuję pięknie.